Ten filmik ma dosłownie jakieś megatony odsłon.
Serio? Ja! Czaisz te komentarze? dziewięć jeden siedem Queen pisze, jej włosy jawnie zaprzeczają grawitacji. Hashtag magiczna Moon Girl. <laughs> Wow, znaczy w zasadzie według prawa powszechnego ciążenia Newtona.
Lunello, błagam, przyjmij komplement i idziemy dalej.
Okej, <laughs> okay, proszę bardzo. Syphonator pisze, większa od tego robota jest chyba tylko czoło Moon Girl? Hashtag pięciogłowa? Hashtag globus? Hashtag El Mundo Girl? Okej, kim jest ten Syphonator i czemu pisze o mnie takie rzeczy? Moja głowa wcale nie jest taka wielka, co, Casey?
Co? Ja nie wiem. Ty wiesz co? Skupmy się na tych pozytywnych komentarzach. <laughs> Wiem wszystko o internetowym hejcie. Najważniejsze, żebyś się nim nie przejmowała. Na przykład, ostatnio, gdy Eduardo obśmiał moją gumkę, wiesz co zrobiłam?
Przyłożyłaś mu naprawdę mocno?
Niestety tak.
Widziałam.
Ale wiesz co zrobiłam, kiedy zaczął mnie wyśmiewać drugi raz? Powiedziałam, no i? No i przecież masz prawo do własnego zdania. No i dzięksy, że zauważyłeś moją nową gumkę. I powzruszałam ramionami. O tak!
Te ramionka. Jaki taniec ramionek. Dobra, Case, rozumiem. I wiesz co? Nie ma takiej opcji, żeby jeden słaby komentarz jakkolwiek mnie dotknął. Okej, może troszeczkę. O, hej gadzie! Super, to mi pomożesz i będziesz nagrywać. Zaraz, spokojnie, już ci mówię co i jak. Jakiś pajac o ksywce Syphonator pisze, że ja, znaczy Moon Girl, ma dużą głowę. Co jak dobrze wiemy, nie jest prawdą. Prawda, Diablo? Dlatego kręcę ten filmik, w którym dowiodę naukowo, że moja głowa ma idealny rozmiar. Oto statystyki, wykresy i zdjęcia. I potrzebuję kamerzysty. Albo dino... <laughs> kamerozaura. Stój, wiem, że jesteś śpiący, ale bardzo cię proszę. No pomóż przyjaciółce. Please, porzucam ci frisbee po szkole.
Trzy, dwa, jeden.
Hejka, moje fanki i fani! W sieci pojawiły się nieprawdziwe informacje, jakobym ja, Moon Girl, miała, cytuję, wielką głowę. Oto mamy tu wykres rozmiarów głów nastolatków, a pomiar mojej czaszki wykazał, że w badania, a to nie w w całym kraju.
Krzywa Gaussa jest znacznie kształtuje i ma kształtowanie
Podsumowując, możecie mieć pewność, że wasza ulubiona superbohaterka z sąsiedztwa ma co prawda łeb jak sklep, ale tylko metaforycznie. I cięcie! Jak wyszło? Może nagramy jeszcze raz, tylko dołożę slajdów. Serio? Jesteś pewien?
<gasps> Nie mów mi tak, jeśli to nieprawda! Jak Michelle Obama? <laughs> Okej, wow, wielkie dzięki! A, a. Uuu, Edu filmik już uwielbiają moi fani!
Czy ty wrzuciłaś content na fanpage Moon Girl bez konsultacji? Co ty odwalasz?
Okej, po pierwsze, cześć Casey. Po drugie, o co ten hałas? Przecież wszyscy lajkują moje super edukacyjne kino. Syphonator zmontował z mojego klipu piosenkę?
To jest właśnie internet.
Jak wam mija dzień, kochani? Mam Co? To nawet nie są prawdziwe równania.
Co z tego? Nie wierzę, że ten straszliwy żenuar zgarnia tyle lajków! Moje filmiki są dużo lepsze. Musimy się jakoś ogarnąć, zanim to pójdzie w viral.
Jak wam mija dzień, kochani? Mam... O, to się nie dzieje, naprawdę.
Już zbanowałam tego trolla na naszym fanpage'u. Okej, za chwilę nikt nie będzie o tym pamiętał.
O, a zatem wojna.